Cześć, ja jestem Pi0trmosz, a tutaj chcę właśnie rozpocząć nową serię na kanale. Myślę, że się spodoba i że będzie mi się chciało ją kontynuować. Jak widzicie, jestem dopiero w menu gry, a będę grał oczywiście w Farming Simulator 15 i chcę w tej serii pokazać Wam, jak od początku, od stworzenia zapisu będę dochodził do poszczególnych etapów gry. Jak będę się rozwijał, jakie maszyny kupię, co sprzedam i ile później zarobię na tym wszystkim. Tak więc, żeby nie przedłużać, to już zacznę powoli. A jeszcze chcę powiedzieć, że odcinki nie będą zbyt długie ze względu na mój internet i nie wiem jak i czy mi miejsca na dysku po prostu też starczy. No to zaczynam. Oczywiście będziemy grać na DolnośląskiejWsi. Tutaj jest mój zapis stary, ja tutaj jeszcze testuję tą mapę, bo oczywiście jeszcze nie jest wydana. Ja stworzę sobie na zapisie numer 3 na normalnym poziomie oczywiście. I tutaj mam mapę już. Będzie ładowanie. Zobaczymy, ile będzie się ładować. Powinno szybko. No. Jak widać, 3 miniaturki z gry, z mapy. Ja przeczytam tutaj, co jest. Kariera na dolnośląskiej wsi umożliwia rolnikowi prowadzenie różnego rodzaju działalności. W regionie działają zakłady przemysłu przetwórczego, cukrownie, zakłady przetwórcze, przetwarzające ziemniaki, produkujące olej, młyny oraz wiele drobniejszych przetwórczych firm lokalnych, w tym znajdujących się eksportem płodów rolnych. Na Dolnym Śląsku są lepsze niż w innych regionach kraju warunki glebowo-klimatyczne. Urozmaicona rzeźba terenu i krajobrazu wyznacza na terenie województwa kilka krain geograficznych o różnym klimacie i jakości gleb. Powierzchnia gospodarstw rolnych w województwie dolnośląskim jest większa niż średnia w kraju, a rozdrobnienie gruntów mniejsze. Średnia powierzchnia gospodarstwa wynosi 16,21 hektara. Dziesiątych, przepraszam, dziesiątych. Jeśli masz odpowiednie umiejętności i cechuje cię wytrzymałość, szybko staniesz się jednym z najlepszych rolników w regionie. Do wyboru masz jedno z 5 małych gospodarstw lub stary PGR. Tak, ja będę zaczynał na małym gospodarstwie, zobaczymy, jak to później będzie.
Na PGR na razie jeszcze nie idę. Nawet się nie opłaca mi iść. No i stań się jednym z głównych producentów rolnych. Powodzenia. Tutaj dalej to są moje dane takie kontaktowe, jakby był jakiś problem z mapą. Bo na pewno coś będzie. Coś długo się ładuje. Będzie już chyba. Nie mam też takiego dobrego komputera, że na nagraniu mogą być jakieś ścinki. Tak samo nie mam monitora z rozdzielczością 16:9 z proporcjami, więc jest taki obraz jak jest. Tutaj kogut sobie chodzi. Dobrze, to tak. Na tym gospodarstwie będę grał, od razu mówię. Co tutaj będzie? Tak, tam kogut chodzi, to znaczy, że tutaj są kury. Tutaj jakiś garaż. Tutaj oczywiście będą krowy. Otwiera się, nie otwiera. Otwórz. Tam są krowy, obora, tutaj pastwisko. Silos na kiszonkę. I tutaj silos na zboża. Obornik wypychany z obory. O. Stanowiska uwięziowe. Czy jakoś tak to się mówi? Tak, tutaj jest ciągnik. Ja już go na początku dodałem, żeby był na mapie i chyba go nie będę sprzedawał, bo on się przyda. Nawet mi się podoba. Bym kupił sobie teraz maszyny, które będę potrzebował. Ja będę głównie stawiał na krowy i na produkcję zbóż. Nie wiem, czy później to rozwinę, czy nie. Zobaczymy. Tak. Trochę modów mam tutaj wgranych.
By tak się przydało na pewno opryskiwacz jakiś. Bo by trzeba było nawozy. Nie nawozy, tylko spryskać zboża, bo teraz jeszcze są w fazie rozwojowej. Małe jakieś. Tutaj te dwa mam. Bo tego raczej nie będę brał. Nie wiem. Ten ma 400 litrów, chyba wezmę tego. A to jest kasy nie mam właśnie za dużo. Muszę uważać na kasę. Bo nie będę przecież wpisywał sobie pieniędzy. Nie to. Screena zrobiłem przez przypadek. Sklep, nie, insert. Muszę pożyczyć. Ile tutaj jest? Aha, stówę tylko mam. Nie będzie za dobrze. To bym musiał tak wziąć, wywieźć sobie zboża, co mi zostały tutaj na starcie. Na starcie mam pszenica 8 ton, 8,5, jęczmień, wszystkie takie jak na początku. Ceny takie średnie na razie. Tak, to kupię sobie wywrotkę. Jakoś takie zestaw fajny. Od tej mody nawet mam te przyczepy. Tak, ja tutaj miałem jakąś z tymi, z plandeką fajne jakieś miałem. Te to nie ta. To ta była. Na razie jedną kupię. Trzy zestaw. Nie, jedna mi na razie starczy. To kupię. I do nawozu trzeba. Tutaj to wezmę już tego Amazona. Bo tutaj to mam leja. Ale i nie wiem. Nie będę leja brał. Wezmę tego. Nie wiem, ile ja już to nagrywam. Nie popatrzyłem na czas. I to jest mój błąd. Ale to taki odcinek na wprowadzenie. Zobaczymy, jak to będzie dalej.
W sumie tylko tutaj na razie zajadę. Już sobie stał ciągnik pod wiatą. No i to chyba było na tyle, bo nie wiem, ile to już się nagrywa ten odcinek, ile mam nagranego. Że jeśli jesteście zainteresowani, co tam dalej będzie się działo u mnie, to oczywiście zapraszam. I od razu najlepiej zostawić suba oczywiście. Jak widzicie, kanał na razie ma mało widzów, subskrypcji, więc chcę go trochę rozwinąć. No to tak, na razie by było tyle. No i do następnego. Cześć.